Witam wszystkich, z tej strony SudoKamil. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego materiału, tym razem seria Sudoku na żywo, w której rozwiązuję planszę Sudoku klasycznego. I dzisiaj, zgodnie z tradycją po odcinku poradnika do Sudoku, przygotowałem planszę treningową pod ostatnio omawianą technikę, jaką była U R typ szósty. Jeżeli tej techniki nie kojarzymy, nie widzieliśmy poprzedniego odcinka, to zachęcam Cię wpierw do jego obejrzenia i przyswojenia tej techniki. Link do tego odcinka zostawiłem w opisie. Natomiast jeśli tę technikę już znamy, opanowaliśmy ją i oglądaliśmy ten odcinek poradnika, to możesz się zmierzyć z tą planszą samodzielnie. Link do niej również zostawiłem w opisie. Zwracam jednak uwagę, że w tej, na tej planszy oprócz U R typu szóstego pojawi nam się jeszcze Y-Wing. Ogólnie uważam, że jeżeli trenujemy konkretną technikę, to te dodatkowe techniki myślę, że warto by sobie tutaj wyróżnić i po prostu nie ma sensu aż tak się na tych dodatkowych technikach skupiać. Po prostu wydaje mi się, że trening jest lepszy, jeżeli tych dodatkowych te-, dodatkowe techniki znamy, no bo one tutaj odgrywają mniejszą rolę. Także oprócz U R typu szóstego może tu jeszcze pojawić się nam Y-Wing, no ewentualnie jakaś jeszcze inna technika, o której była mowa w, w serii poradnika do Sudoku. Także ja restartuję swój zegar i mówię, rozwiążmy kolejne Sudoku. Ok, tradycyjnie zaczynamy od jakichś darmowych cyfr, cyfr na planszy. Dużo jedynek widzę na planszy. Czy tutaj coś jesteśmy w stanie zrobić z tymi jedynkami? Ano jesteśmy, bo w tym bloku jedynka jest na pewno w centralnej kolumnie i to na górze. Teraz jedynka w pozostałych polach jest ciekawa, bo teraz w tym bloku jedynka jest na dole. I tu też podobna jest historia, jedynka jest też na dole w jednym z tych pól. Ok, to bardzo coś przypomina pod U R typ szósty, bo tam jeden z narożników był zablokowany tak właśnie w taki sposób, do takiego prostokąta był zablokowany. Także to jest dosyć ciekawa obserwacja. Może na tym uda nam się ten prostokąt zbudować. Zobaczymy. Na razie nie skupiamy się na tym, próbujmy znaleźć te darmowe cyfry. Czwórka w tym bloku. Bardzo ładnie jest tutaj wykreślana, musi być tutaj. W tym bloku czwórka będzie na dole, po prawej stronie. W tym bloku też czwórka jest w lewej kolumnie. I w tym bloku czwórka jest na górze, w centralnej kolumnie. Wszystkie czwórki mamy na planszy, nice. Dalej skanujemy. Siódemka teraz musi być w tym bloku tutaj. I jest w jednym z tych dwóch pól na dole w obrębie tego bloku. Tu jest w ogóle trójka, bo tutaj trzy cyfry brakują nam w bloku. To są cyfry dwa, trzy, dziewięć. dziewięć na pewno jest le-, po lewej stronie, a tu jest w takim razie para dwa, trzy. Aha, czyli tutaj brakuje nam cyfr pięć, sześć jeszcze. Szóstka nie może być tu, czyli to jest pięć, a tu jest sześć.
Mhm. A podzielę się z tym chyba, ponieważ trójka nie może być w tym polu, to trójka w tym wierszu będzie też w jednym z tych dwóch pól, tak jak siódemka, czyli mamy parę trzy, siedem, mamy dwie cyfry zablokowane do dwóch tych samych pól, a zatem tu muszę wpisać w obrębie tego wiersza dwa, z tego co widzę, więc to jest dwa. Teraz tu brakuje mi trzy, sześć, dziewięć w obrębie wiersza, no to tak, tu jest trzy, dziewięć, tu jest sześć, dziewięć, a tu jest trzy, sześć. A teraz tu brakuje mi jeszcze pięć, osiem do wpisania w bloku, czyli to będzie para pięć, osiem. Ok. Teraz tu brakuje mi trzech cyfr w obrębie kolumny, trzy, sześć, siedem. No tak, nie za bardzo wiem, nie za, nie za bardzo wiem cokolwiek o tych cyfrach. O, a teraz dziewiątka w tym bloku. Dziewiątka jest na dole na pewno i wiemy na dodatek, że w centralnej kolumnie. Duża dziewiątka. Ok. Coś jeszcze? Trójka jest w jednym z tych dwóch pól na pewno. A nie będę tego pisać. Tu brakuje nam trzech cyfr w kolumnie. Nie może być to trzy, siedem, osiem. Tu nie może być trójki, czyli jest siedem, osiem. A tu jest trzy, siedem, osiem, bo nic nie wiem totalnie. No dobrze. Czy coś jeszcze darmowego może tutaj jest? Co być może mógłbym przegapić? Hmm, Chyba nie. Chyba nie. Jeśli, jeśli jest, to możliwe, że nie ma to jakiegoś ogromnego wpływu. Zresztą z tych technik mamy skorzystać, więc ten moment, w którym utykamy, on powinien tu jednak nastąpić. O, a coś pokażę fajnego. To mi się nawet podoba. Ósemka w tym bloku jest w centralnej kolumnie, czyli w jednym z tych dwóch pól, a w tym bloku ósemka jest w lewej kolumnie, czyli w jednym z tych dwóch pól. Czyli mamy też taki xming na ósemkach. Mianowicie, jeżeli ta ósemka jest prawdziwa, to ta jest prawdziwa, a jak ta jest prawdziwa, to ta jest prawdziwa. Czyli ósemka jest jakby jest zajęta w tych dwóch wierszach, górnym i dolnym, czyli w szczególności tu już nie może być ósemki, bo zawsze ósemka będzie w jednym z tych dwóch pól. Czyli tu na pewno nie ma cyfry osiem. Aha, czyli teraz w tej kolumnie ósemka jest tu. A to ciekawa, ciekawa sprawa. Czyli jednak coś było darmowego, tylko no takie trochę nieoczywiste, ale udało się coś znaleźć. Nice. No to to też przypomina trochę konfigurację pod U R typ szósty. Zobaczymy, zobaczymy. Wygląda to całkiem obiecująco.
No właśnie, czy już się tymi prostokątami interesować? Można. Można. Od którego by zacząć? Może od tego zaczniemy, bo tutaj ta jedynka jest zablokowana. Zobaczmy, jacy to kandydaci mogą być. O panie, dużo, tego, dużo pisania tu będzie, zobaczymy. Na przykład w tej kolumnie, czego mi brakuje? Ojej, jeden, pięć, sześć, siedem, dziewięć. Ojej, to tu nie, tu nie może być dziewięć tylko, czyli jeden, pięć, sześć, siedem. Niedobrze to wygląda. A tu dziewięć ani siedem, nie może jest jeden, pięć, sześć. Ok, ta, to, to nie będzie chyba ten prostokąt, e, dlatego, bo przecież wiemy, że tam na jednej przekątnej muszą być e, pola zawierające tylko dwóch kandydatów i to będą nasi U R kandydaci, także to nie jest ten prostokąt moim zdaniem. Nie jest ten prostokąt. Te jedynki skasuję. A, nie, no te jedynki są zbędne moim zdaniem. To może ten prostokąt, przyjrzyjmy się jemu. No tu akurat w tym wierszu jest łatwiej, brakuje nam tylko czterech cyfr. trzy, pięć, siedem, osiem. To tu jest siedem, osiem, bo tu nie może być pięć ani trzy. Teraz, aha, to jest to pole, które zawiera tylko dwóch kandydatów. To w takim razie, żeby ta technika działała, to może to pole musiałbym rozważyć i sprawdzić, czy tam też jest siedem, osiem. No to co nam brakuje? trzy, pięć, sześć, siedem, osiem. Ojej, to tu nie może być sześć. Czyli trzy, pięć, siedem, osiem. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Niestety to wygląda, jakby nie miało działać. No bo powinny być na przekątnej tylko narożniki, narożniki zawierające tylko kandydatów. Także chyba niestety ta technika jeszcze nam nie zadziała. Ale, ale, ale piątka przecież w tym bloku jest w jednym z tych dwóch pól. Czyli tu piątki być nie może, bo piątka jest zablokowana w tej kolumnie do tych dwóch pól. Czyli tu piątki na pewno nie ma. To jeszcze jakbym tu udowodnił, że tu nie ma trójki, to byłbym szczęśliwy. I jest to prawda. <laughs> Dlatego, bo trójka to jest właśnie to, że jak się czasem zaniedbuje narożne cyferki, to potem nie widać pewnych rzeczy. Mianowicie w tym bloku trójka nie może być w tych polach, nie może być też oczywiście tam, gdzie jest coś pisane, czyli trójka jest na dole, w jednym z tych dwóch pól. Czyli ta trójka jest też fałszywa, bo ona jest zablokowana do wiersza do tych dwóch pól. Czyli mamy tą sytuację, a przynajmniej tak się nam wydaje, że tak to będzie wyglądać tutaj, ale zobaczymy. Podejrzewam, że ten prostokąt to jest, będzie nasz U R typ szósty. Zobaczymy. To jeszcze przypatrzmy się tym oto polom. trzy, pięć, siedem, osiem w wierszu, to tu nie może być... Aha, tu muszę wszystko wpisać. A nie, piąt, nie może być piątki, bo piątka w kolumnie jest zablokowana tutaj. Czyli tu jest trzy, siedem, osiem. Ok. A tu W kolumnie dwa, trzy, siedem, osiem, dziewięć. Nie może być trzy ani dziewięć, czyli jest dwa, siedem, osiem. No dobra. I teraz jak to tam było? Z tego, aha, patrzy, patrzyliśmy na pozostałe pola w tych wierszach i kolumnach zawierających naszych kandydatów i sprawdzaliśmy, który z U R kandydatów nam tutaj się pojawia. Pytanie teraz, czy musimy to robić? Moim zdaniem nie musimy tego robić, dlatego, bo wiemy, że ósemka, ósemka tak, zablokowana jest do tego bloku w jednym z tych dwóch pól i analogicznie tutaj też ósemka jest zablokowana do jednego z tych dwóch pól, czyli my z automatu wiemy, że ta ósemka jest zablokowana do tego prostokąta i na niej się tworzy Xming, a, a ta zatem nie musimy, tak jak w odcinku poradnika do Sudoku, rozważać teraz wszystkie wiersze, te dwa wiersze i dwa kolumny, i dwie kolumny i sprawdzać, który z U R kandydatów nam się pojawia. Dlatego, bo wiemy, że tym, który się nie będzie pojawiać, będzie kandydat osiem, bo on jest zablokowany właśnie do tego prostokąta. No tak może jeszcze dla zupełności sprawdźmy rzeczywiście, że nie będzie kandydata osiem w tych polach pozostałych. No to może to kolorem różowym będę zaznaczać. To w takim razie tu nie ma ósemki, bo tu nie może być ósemki. Patrzymy na ten wiersz. Tu też nie ma ósemki. Teraz w tym wierszu tu nie może być ósemki przez tę ósemkę. Tu nie ma ósemki u kandydata. Tu też nie ma ósemki. No i teraz te kolumny. To tak, tu nie ma ósemki przez tę ósemkę, tu też nie ma ósemki. No i w tej kolumnie tak samo. W tych polach nie ma ósemki. Ta ósemka wyklucza te dwie, a tu jest dwa, trzy. Także widzimy, że w tych pozostałych polach w ramach wierszy i kolumn z narożnikami prostokąta nie ma kandydata osiem. Natomiast zwracam uwagę, że nie trzeba było sprawdzać tych wszystkich wierszy kolumn, po prostu akurat wiedzieliśmy, że tym zablokowanym kandydatem jest osiem. I teraz na mocy U R typu szóstego wiemy, na której przekątnej ósemka jest prawdziwa. Mianowicie nie może być prawdziwa na tej przekątnej z dodatkowymi kandydatami, może to pokażmy, bo gdyby tu ósemka była prawdziwa, to te, tutaj to by nam się zrobiły siódemki. No i teraz problem jest taki, że moglibyśmy równie dobrze zamienić kolejnością siedem osiem i dalej mielibyśmy poprawne rozwiązanie sudoku. Także to by spowodowało, że sudoku miałoby więcej niż jedno rozwiązanie, czego oczywiście nie chcemy. Tak, żeby uniknąć tej, to się ładnie mówi, niejednoznaczności rozwiązania planszy, no to ta ósemka nie jest prawdziwa na tej przekątnej z dodatkowymi kandydatami, tylko na przekątnej z narożnikami zawierającymi tylko U R kandydatów. Czyli tutaj mogę wpisać osiem. Super. Także mamy wreszcie, mamy moment, w którym wykorzystaliśmy U R typ ósmy i tutaj też oczywiście warto o tym pamiętać, że jeśli wiemy, który z tych U R kandydatów jest zablokowany do tego prostokąta, to nie musimy sprawdzać tych wierszy i kolumn, bo po prostu wiemy, że tym kandydatem, który będziemy wpisywać w, w ramach tej konkretnej przekątnej, będzie ten zablokowany, czyli w tym przypadku osiem. Także ja te kolory już skasuję, bo one są zbędne i lecimy dalej. I tutaj bardzo możliwe, że jeszcze nam wyskoczy ten Y-wing, czy tak będzie, to zobaczymy. E, niestety to nie są wszystkie ósemki, bo w tym bloku ósemka jest w jednym z tych dwóch pól na pewno. Ok. No dobra, teraz tak, tu jest trójka trzy, pięć, siedem, tu nie może być trzy, czy jest pięć, siedem, a tu nie może być siedem, czy jest trzy, pięć. No dobra. Y-wing. Niby Y-wing. Zobaczymy, czy ona wyskoczy. Co jeszcze? Tutaj trzy, pięć, sześć, siedem brakuje w bloku. Nie może być tutaj trzy ani siedem, czyli to jest pięć, sześć. dwa, siedem, pięć. Tutaj wygląda, jakby rzeczywiście tu gdzieś był ten Y-wing, ale na razie konkretnego y, niczego nie widzę. Ale tak wygląda, wygląda. Co jeszcze? Eee, tu. No nic ciekawego. A tu dwa, trzy, pięć, siedem w kolumnie. Ojej, tu musiałem wszystko wpisać, nie będę tego robić. A tu dwa, trzy, pięć, sześć. Nie może to być pięć, czyli to jest dwa, trzy, sześć. Te piątki już skasuję, bo wiem, że tu nie ma piątek. Piątka jest jeden z tych pól. To już nie jest mi potrzebne, więc to już sobie pominę. Teraz tu dwa, pięć, sześć, siedem. Nie może być szóstek tutaj, czyli tu jest dwa, pięć, siedem, a tu nie może być siedem, czyli to jest dwa, pięć, sześć. Te trójki już też narożne skasuję, bo wiem, że trójka nie może być w tych polach. To jest też zbędne moim zdaniem. A tu dwa, trzy, siedem, dziewięć. Tu nie może być dziewięć, jest dwa, trzy, siedem. A tu musiałem wszystko wpisać, czego nie zrobię. trzy, pięć, pięć, siedem, trzy, siedem musiałbym gdzieś mieć. Tutaj jest trzy, siedem, a to za daleko. Hmm. Może jeszcze coś darmowego tu jest, czego nie widzę. Też tak może się zdarzyć.
Bo nie chciałbym całej planszy wypełniać tymi y, kandydatami, bo to naprawdę nieprzyjemnie się to robi i to nieprzyjemnie też wygląda. A tutaj w ogóle brakuje nam w kolumnie jeden, pięć, sześć, siedem, dziewięć i tu nie może być jeden, pięć ani sześć. I tu jest siedem, dziewięć. Ok, to wygląda obiecująco. pięć, siedem, siedem, dziewięć. Jakieś pięć, dziewięć. O, sześć, dziewięć, siedem, dziewięć, sześć, siedem jakieś. A tu yy, nie może jeden, pięć, sześć, siedem, dziewięć nie może być sześć ani dziewięć. To jest jeden, pięć, siedem. No nie, jeszcze nie. Jeszcze nie widać. Może inna technika tu nam pomoże. Nie wykluczajmy takiej możliwości. Hmm. Tu nie ma. Tu też nie widzę. Hmm. W tym bloku szóstka jest na pewno w jednym z tych dwóch pól. Nie wydaje się to jakieś pomocne. Hmm. Tu nie ma. Ok. Brakuje nam w wierszu. Ojej. jeden, dwa, trzy, pięć, siedem i jeden, pięć nie może być w tych polach, czyli tu jest dwa, trzy, siedem. Nieźle. Ale dalej to nie jest nic konkretnego. A tu jeden, dwa, trzy, pięć, sześć nie może być sześć ani jeden, czyli tu jest dwa, trzy, pięć. Też może to wpiszę. Jeżeli czegoś rzeczywistego nie widzę, no to oczywiście narcyjnie tutaj przepraszam. No. Czasami pewne rzeczy po prostu nie widzi się. Oślepnie człowiek, że tak powiem. Co zrobię może, to ja sprawdzę, szyb, sprawdzę, czy przypadkiem któregoś z kandydatów nie ma nadmiarowych, bo czasem tak się może zdarzyć. No i ten jeden kandydat potrafi zasłonić całą w zasadzie, całe rozwiązanie planszy. A, tu nie ma trójki.
Przecież trójka w tym bloku jest jeden z tych dwóch pól. No i to jest właśnie to, jak się usuwa tych na te narożniki, to potem jest, nie widzi się tych rzeczy. Tu nie ma trójki, bo trójka w tym wierszu przecież jest w jednym z tych dwóch pól. Czyli tu nie jest sześć, siedem po prostu. I to, i to, czy to jest to, co mnie blokowało? Proszę tak, proszę tak. Oby tak. dwa, siedem, dwa, sześć jakiegoś nie ma? Nie, trzy, siedem, sześć, trzy, sześć za daleko. Tu też trzy, siedem jest tylko. pięć, sześć, sześć, siedem. pięć, siedem było potrzebne nie tam. Że coś, coś może jeszcze przegapiłem. Sprawdźmy to dobrze. A, teraz w ogóle trójka w tej kolumnie nie jest tu, więc jest jeden z tych dwóch pól i to też aplikuje się do, do bloku. Trójka też w tym bloku jest jeden z tych dwóch pól, czyli tu nie ma kandydata trzy. To jest dwa, sześć w takim razie. I to nam się jakoś tak łączy. dwa, pięć nie widzę na horyzoncie. dwa, trzy, dwa, sześć. trzy, sześć by się przydało, ale też nie widzę w okolicach. Aha, czyli tu nie ma kandydata trzy. Czyli jak kolumnie brakowało dwa, trzy, pięć, siedem i nie ma trójki, to jest dwa, pięć, siedem w takim razie. Ja te narożne chyba będę zostawiać, bo ja coś czuję, że coś czuję, że przez, przez to, że ich nie pisałem, to teraz yy, yy, dłużej mi się schodzi z tą planszą. Yy, dobra, yy, co jeszcze? Trójki chyba sprawdziłem wszystkie, tak mi się wydaje. Yy, czwórki wszystkie są. Yy, piątka. Yy, tu jest ok. Piątka wydaje się być w porządku. Szóstka. Szóstka jest też chyba ok. Siódemka. Też ok, moim zdaniem. Nie, nie ok. Nie ok, absolutnie. <laughs> Znowu, w tym wierszu siódemka jest przecież w jednym z tych dwóch pól, czyli to też aplikuje się do bloku, czyli siódemka w tym bloku nie może być tu, bo jest jeden z tych dwóch pól, czyli, czyli tu jest w takim razie trzy do wpisania, a tu jest siedem i tu jest trzy. Także widzimy, że te, warto te narożne jednak stawiać, naprawdę. I tu w takim razie blokuje jakieś dwa, pięć, siedem, ale nie może być siódemki, czyli to jest dwa, pięć. Tu nie ma trójki, czyli trójka jest jeden z tych dwóch pól na pewno.
No i wreszcie jest ten Y-wing. Panie, w końcu, no naprawdę wniosek z tej planszy to nie tylko to, jak korzystać z tego U R typu szóstego, ale także, żeby te narożne jednak cyferki jednak zostawiać i warto je rozważać. E, ponieważ mamy trójkę dwa, pięć, dwa, pięć, siedem i teraz to pole widzi pozostałe dwa, pozostałe dwa te tak zwane skrzydła i w takim razie wspólny kandydat dla tych skrzydeł to jest pięć i na mocy Y-Winga mogę z pól widocznych przez te dwa żółte pola usunąć kandydata pięć, bo jeżeli tu jest dwójka, to tu jest piątka, a jak tu jest siódemka, to jest piątka. Czyli zawsze w jednym z tych dwóch pól jest piątka. Teraz pola widoczne przez te dwa żółte, to tu na, to są te trzy, ale są zajęte, a tutaj, nie licząc tego pivota tak zwanego, to są te dwa pola i z nich możemy usunąć na spokojnie kandydata pięć, tego wspólnego dla tych skrzydeł, tych żółtych pól, czyli tu nie ma piątek. Czy coś mi to dało konkretnego? No, dało mi to, że teraz w tym wierszu piątka jest tutaj, bo nie ma już jej wszędzie, nie ma jej w pozostałych polach jako kandydat. Czyli tu jest pięć na pewno. Tu mi znika pięć. Ten narożny już usunę, bo to jest para dwa siedem. Kolor też już może wykasujemy sobie. I co? Tu jest w takim razie osiem, tu jest pięć, tu nie, jedna ósemka narożna znika, więc druga jest prawdziwa. Zniknęła mi jedna narożna szóstka, więc druga musi być prawdziwa. Tu w takim razie, skoro nie ma szóstki, to jest dwa, więc jest trzy, pięć, sześć, siedem. Tu przez piątkę mamy siedem, tu jest trzy, tu jest dwa. No i widzimy, że ta plansza chyba nam się już powoli automatycznie rozwiązuje, ale poczekajmy jeszcze chwilkę. Teraz w tym wierszu musi być piątka tutaj. Siódemka sprawia, że tu jest dwa. Tu nie ma siódemki na pewno. Tu nie ma dwójki na pewno. Coś, coś tutaj może na to wpłynęło? Nie za bardzo widzę. pięć, siedem, trzy, sześć. Ta narożne trójki już skasuję. E, już do końcu, końcóweczka przed nami. E, teraz ta szóstka sprawia, że tu jest trzy, tu jest sześć. E, tak. E, tu jest para w ogóle wieży siedem, dziewięć. E, I pewnie czegoś prostego nie widzę, jak to, jak to czasem u mnie bywa. A siódemka sprawia, że tu nie może być siedem, tu jest dziewięć, tu jest siedem, tu więc jest sześć, trzy, dziewięć. Przez siódemkę mam tutaj trójkę. Teraz tu przez tą szóstkę mam jeden, tu brakuje nam w kolumnie piątki, tu jest sześć, przez tę piątkę tu siedem, tu jest dwa, trzy, jeden brakuje w wierszu, tutaj dwójka do uzupełnienia bloku, tu brakuje tutaj piątki i tu nam brakuje siódemki. Przez to jest tam dwa i tu jest siedem. Ok, dwadzieścia trzy minuty. E, przyznam, że gdybym jednak korzystał z tych narożnych notatek i robił je częściej, to ja myślę, że ta plansza by szybciej tutaj została rozwiązana. Także wniosek jest taki, żeby jednak korzystać z tych narożnych notatek, bo one po prostu czasem eliminują kandydatów z obrębu, w obrębie bloku, czy też wierszu lub kolumny. Mam nadzieję, że udało Ci się tę planszę rozwiązać, że znalazłeś ten U R Type sześć. I tradycyjnie zachęcam się do oceny tego materiału, do komentowania. Jeśli chciałbyś być na bieżąco, zachęcam już do subskrypcji. Tymczasem powoli się z Wami żegnam. Życzę powodzenia w dalszym rozwiązywaniu sudoku klasycznego, w szczególności korzystania z techniki U R Type sześć. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym materiale poświęconemu sudoku. Pozdrawiam.